The Timmy's Game. I właśnie bym chciała zrobić coś z Minecrafta na moim kanale, bo jeszcze nic nie było, znaczy było, ale takie początkujące, a teraz już się tak jakby rozwinąłem, to będę coś nagrywał i na multiplayerze na tablecie będę nagrywał z moją przyjaciółką Anią, która też ma kanał i na pewno będzie w opisie jej kanał, coś tam jeszcze nic nie ma nagrywane, ale coś tam ponagrywa, więc zaczynamy i to będzie filmik taki z fabułą, więc robimy sobie nowy świat, albo nie z fabułą, nie wiem, jak to będzie. Timmy i Ania. Wąsta buźka. Survival, survival, nie? Musi być survival. I będziemy coś nagrywać z Minecrafta, bo jeszcze nie było nic. No i no musi być coś. Spokojnie, będą gry internetowe. Patrzcie, ja już tu jestem. Ile żarcia!
Ja zaraz dołączę.
Ile żarcia, ile żarcia, ile żarcia.
Ale zaczekaj na mnie.
Ile żarcia, ścinam drewno, jak w każdym survivalu. Bam, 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 bam. Jak widzicie, już moja przyjaciółka Ania doszła. Przywitaj się, Ania.
Siemka.
Ania już jest. Mów głośniej, bo cię nie słyszą.
Okej.
Co ona robi tam? Tu jest. Aha. Craft.
To robisz?
Crafting table. Craft boxa zrobiłem.
Ja pościnam drewno.
Oczywiście podstawowo musi być kilof i siekiera. Tak, podstawowe itemy. Jeszcze miecz, no. Jak ja nie lubię takich drewnianych, starych itemów, takich, coś się szybko niszczą, ale dobra, muszę mieć żarło. Gień, gień. Na 3 hity, dobra, ale przynajmniej mam żarło. Mam żarło. Gdzie one były?
Okej.
Z drzewa. Ania, gdzie ty będziesz moim patrolem? Gdzie, tu jest świnia. Hello? Hello, Mr. Piggy. No, no, a. Biegniemy. Tu glinę widzę, ale gliny nie będziemy zbierać.
Tylko się nie zgub.
Nie zgubię się, jestem obok ciebie. Tam jest się widzę świnia. Woohoo, Mr. Piggy! Hello, Mr. Piggy. Bye bye, Mr. Pig. Yeah. <laughs> Aha, aha, gangsta.
Ja zajmę się chatą, a ty zajmij się...
Krowa, o je, krowa, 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 będzie skóra, będzie skóra, będzie skóra, ura, ura, będzie skóra, dobra, będzie skóra.
Ej, ja zajmę się chatą, dobra?
Jeszcze tam jest skóra. Tutaj się na pewno osiedlimy, bo to jest dużo tego. Nie muczcie mi tutaj. Biom pustynny. Nie za bardzo przepadam za nim, więc się osiedlimy na jakiejś górze. Musimy wełnę też znaleźć. Hello, Mr. Cow. Ile krów normalnie jak na moich survival gamesach. Hello. Hi. Bye bye. Hi, bye bye. Ja na survival gamesach znalazłem 3 krowy obok siebie.
Dla twojej informacji...
Troll, nie? Troll.
Chcesz się osiedlić w fajnym miejscu, tak?
No, tam jest jakaś jaskinia, czekaj, ja się lubię osiedlać w jaskiniach.
Ej, tam jest!
No właśnie taka fajna, nie?
Tylko wyłączmy na razie potwory w trakcie osiedlania się tam.
Nie! To nie, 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 to jest survival i tutaj mamy właśnie ginąć, żeby widzowie mieli bekę z nas.
Okej, to po co ja tworzyłam drewno?
Żeby widzowie mieli z nas bekę. <laughs> Chodź.
Nie widzę cię, przyjdź po mnie Minecraftosa.
O Jezu. Na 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 na.
Tak możesz powiedzieć widzom, że nie jestem niekapata w Minecrafcie i będę się gubić ciągle.
U nas nie kapata w Minecrafcie i będzie się ciągle gubić.
No.
Spokojnie, ja ją znajdę, a jak już to z miecza dostanie.
Ej.
Tak dla beki. <laughs> Wredny jestem, wiem. Dobra.
Z mieczem w ręce, gdzie ty jesteś?
Idziemy, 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 me.
Gdzie ty jest?
Znajdziemy Anię i oh yeah! Patrzcie na to! Gangsta! Oh yeah! Oh yeah! Sweetie! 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 Mamy tutaj, dobra, mamy już tu wodę do picia, tam jest takie źródełko wody, tu jest jaskinia, to się osiedlimy w jaskince. Tutaj mamy drzewko, drzewko, las.
Streszczałbyś się?
Mhm. Już
Miecz się zaraz kończy.
wiem.
A ja mam dwa, więc ci dam jeden.
Po co mi miecz? Po co mi miecz? Będę się bronił łapą jak już. Będę się bronił kilofem. Jestem za tobą. Hello!
Okej, ja się... O, cześć, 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 cześć. Tutaj jesteś.
Hejo! Tu jestem.
Chcesz mieczyk?
No. No, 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 no. Patrzcie. Patrzcie na nią. Patrzcie na nią, widzowie.
Jej.
Nie skacz, bo cię nie widać na kamerze. Nie widać swojej tłustej twarzy. O, kurczak! Hello, Mr. Chicken.
Ej, daj
Wow!
coś do jedzonka.
A. Ja kamerkę ustawiłem jakby co tak, żebyście nie widzieli moich serc, bo ja będę miał mało serc na pewno. Więc
Tak, obecnie ma połowę.
tak, mam 4 serca. I tak ustawiłem specjalnie, żebyście nie widzieli i nie pisali mi w komentarzach. Timmy, ty kurde zaraz zginiesz! Idziesz za mną?
Nie.
Nie boże. O, widzę cię. Chodź za mną. Tu, tu.
Już idę. Brać krafta?
To weź go ze sobą. A ja zjem coś. Patrzcie, jest <gasps> Ej, lol. Mogę sobie zrobić buty. Będę miał buty i nie będą mnie kuły stopy, jak będę chodził po trawie. Au, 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 au.
Ej, no i zniknąłeś mi z wizji i nie wiem, gdzie iść.
Jezu. Widzicie tam? Coś się drewno. Drewno ścinam. Jak w każdym survivalu trzeba walnąć w pień, żeby wypadły takie brązowe kupy.
Nie pouczaj widzów. Daj mi coś do żarcia.
Co?
Obojętnie co, byle coś do żarcia.
To dam ci 4 takie schabowe.
Dobrze.
Schaby. Dam ci 4 schaby, ale surowe, więc reklamacje składaj do Biedronki, bo tam je kupiłem. W Biedronce. Codziennie, niskie ceny. Ała! Gdzie mój miecz?
Gdzie ty uciekłeś?
Tam jest mój miecz.
Gdzie ty uciekłeś?
No ja poszedłem już tam. Idź do tamtej jaskini, no. Idź do tamtej jaskini.
Nie wiem, w którą to mańkę.
No Jezu, no Maniek, Maniek to jest w Sitsamie. A nie, w kwadratowej był Maniek.
Widzę cię, nie musisz mówić.
No to dobrze, no. Ci zaraz wolno, ale nie zrobię tego, mam 2,5 serca. Tak, pokażę wam szybko. Widzicie? Widzicie? To są moje serca.
Jestem.
To dobrze.
Aj.
Chodź. I ten krzyżyk to naprawdę on nie jest normalnie w Minecrafcie, tylko można go sobie w opcjach. Patrz, jaka przepiękna jaskinia. Patrz, jaka przepiękna jaskinia. A tam jest źródło wody, tam jest źródło wody pitnej, więc nie będziemy musieli latać ciągle do Biedronki. Patrz, tu, to jest piękne po prostu, piękne. Piękne to jest. Tu się osiedlimy. Na razie poszukamy jakichś surowców potrzebnych do przeżycia. No tutaj się osiedlimy, pani Aniu. Dobra, tu już kopiemy. Ła! Kamera mi odpadła. Kamera mi odpadła. Troll. Trolują mnie Rosjanie. Nie wiem czemu. Czemu mnie, Ania, trolują Rosjanie?
No ja wiem, pytaj się Rosjanów.
To idziemy do Rosji się osiedlić. Pytać ich. Trolują mnie złe Rosjanie. Ja nie lubię Rosjan. Dobra, ja już do ciebie idę. Mam tu trochę tego potrzebnego czegoś do przeżycia. Takie szarowate coś. Ej. Dobra, zrobię furnace. Zrobię taki fajny mieczyk i to takie fajne to. Postaw craft boxa, bo ja muszę sobie zrobić ci buty. Albo czapkę, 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 bo będzie... Auć!
Sorry, no patrz, co się stało z Craftboxem.
Co ty zrobiłaś? Zmieniała go w dirta! Magię zrobiła! Aleluja!
Mam już! Mam już Craftboxa. Patrz, stoję tutaj.
To jest dirt!
Ej no, mi się w dirta zamienia.
Zeus! Panie Bogu... I czekaj, ja porozmawiam z bogami, bo... A ciekawe, czy mój crafting będzie dobry. Patrz, mój jest dobry. A twoje są złe, bo Bóg cię nie lubi. Bóg słońca cię nie lubi. A mnie lubi, bo mi dał czapkę. Ha! A ty masz dirta w ręce.
Nie?
Tak.
Teraz?
Teraz dirta, teraz miecz.
Okej.
Ui, ui, ui.
Dobra, a gdzie jest ta niby dziura? Aha, tam.
No tutaj jest. Nie, to tutaj. A to tamto to jest coś innego. Okej, wybudujemy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to strzel lajka i jeżeli chcecie, żeby Mine Ann nie zginęła w tym odcinku, tylko w następnym, strzelcie łapkę w górę, a jak tego nie zrobicie, to zginie. A, bije. Nie, lubię takie gorące kobiety.
A, bije! Szmata. Szmata bije. Jakaś szmata.
Może to się ślepy las.
Ha, ha, ha! Mam taki fajny kamienny mieczur. A, patrzcie, zginęła.
Co?
Ha, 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 widzicie? To jest taka sztuczka, Ani, że ona się teleportuje, ale że nie zdążyła się teleportować, to zginęła i tu są jej itemy.
Nie zabieraj mi, ja po nie idę. Zaraz się
Drabinka?
No. Lol, na spawn. Ej, no zrespiłam się na spawnie.
Bogu słońca, pozwól jej żyć.
No, to kończymy odcinek. Julek mnie znajdzie i zobaczymy się w następnym odcinku.
Mam nadzieję, że wam się spodobał. Skomentujcie, zlajkujcie, zasubujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I narka!